Cześć wszystkim, zapraszam Was na kolejny odcinek na moim tutaj kanale Trener Tomasz Ścibiorek. Kolejny ciekawy temat, ponieważ znalazłem bardzo ciekawy, inspirujący wywiad z pewnym piłkarzem. Zaraz Wam zdradzę z jakim. Tylko powiem, że na co dzień występuje w naszej polskiej ekstraklasie i ze swoją drużyną narodową, czyli Słowenią, awansowali bezpośrednio do Euro w Niemczech. W tej drużynie Słowenii kraj ma dwa miliony, największymi gwiazdami, no może nie, ale pił-, ta drużyna składa się z zawodników z naszej polskiej ekstraklasy i oni bezpośrednio awansowali na Euro w Niemczech. Także to jest też ciekawe i zastanawiające, że dużo mniejszy kraj z dużo mniejszym potencjałem piłkarskim na boisku bezpośrednio sobie awansuje do, do Mistrzostw Europy. Dobrze, ale nie o tym mowa, ponieważ pojawił się bardzo ciekawy wywiad z tym oto piłkarzem, a z-, pewnie część już kibiców, y, szczególnie związana z jednym klubem, mianowicie Górnikiem Zabrze, już wie, o kim mowa, a mianowicie o Erik Janza. Jest to piłkarz, który troszkę zdradził swoich kulis, y, w wywiadzie, bodajże chyba to było dla T V P Sport. I taki wywiad mi się rzucił w oczy i chciałem się z Wami podzielić, ponieważ ten kanał właśnie służy i te moje filmiki służą do tego, żeby nie pokazywać już celu, jakby tego, do czego dochodzą ci piłkarze, ale pokazać drogę. Droga jest bardzo ciekawa, a można powiedzieć, że już tyle przejrzałem już tych różnych dróg, książek i te drogi są różne dojścia do celu. Akurat tego zawodnika droga jest bardzo ciekawa. Zaraz przeczytam Wam kilka odpowiedzi na pytania, które po-, które były postawione temu zawodnikowi i naprawdę jest to ciekawe. Chociaż też w tych wszystkich drogach są wspólne mianowniki, pewne rzeczy się powtarzają, żeby dojść do mistrzostwa sportowego, pewne rzeczy są jakby wspólnym, wspólnym mianownikiem. Tak jak ostatnio rozmawialiśmy sobie na temat kopalni talentów, y, można powiedzieć, że wszystkie te miejsca, które odwiedził autor tej, tej, tej książki, cechowała w sumie trudne warunki, takie nieraz spartańskie, tak? Bo jak wszedł na boisko, gdzie Jamajczycy, sprinterzy trenowali, to spytał się sam siebie, czy to tutaj? Czy to tutaj? A jak sobie mówię, wyglu-, wygooglowałem tego trenera Jamajczyków, no to z, jakbyście go zobaczyli, no to ciężko nieraz powiedzieć, że ktoś taki może być tak dobrym trenerem, tak? No, Siedzi sobie na, na, <clears throat> na krzesełku, to dosyć duża nadwaga, ale widzicie, nie można szufladkować ludzi, jak to mówiłem. Dobrze, to już przejdźmy do kilka właśnie ciekawych takich odpowiedzi wybrałem sobie. Myślę, że to Was też ubogaci, podsunie jakieś może wnioski, może czegoś się nauczycie słuchając tego odcinka. Posłuchajcie. Mowa jest o Erik, o Erik Janza. Yy, posłuchajcie takiego pytania i ciekawej odpowiedzi. Słowenia od lat dominuje jednak w innych dyscyplinach. Jak sądzisz, co jest przyczyną wszystkich waszych sukcesów w sportach zespołowych, przede wszystkim koszykówce i siatkówce? I piłkarz odpowiada, może po prostu rodzi się u nas dużo talentów. Z własnej perspektywy mogę jednak powiedzieć, że mamy w każdym sporcie nie tylko dobrych zawodników, ale także trenerów. Dzięki temu w różnych dyscyplinach mamy zawodników uważanych za najlepszych na świecie. W koszykówce jest to Luka Doncic, w piłce nożnej Jan Oblak. Mamy też dużo dobrych siatkarzy, piłkarzy ręcznych, między innymi Uroza Zormana, który przez wiele lat grał w Kielcach. Ważne jest także, że prawie wszyscy nasi sportowcy po zakończeniu kariery wracają do kraju i są trenerami w kadrze lub w klubach. Tak, to jest też bardzo fajne, bardzo ciekawe, że właśnie później ma kto tych młodych ludzi prowadzić, te autorytety, które sobie zdobyli ci sportowcy, bardzo właśnie mogą w super sposób wprowadzać tych młodych ludzi do sportu. Posłuchajcie następnego, następnego pytania. Możesz zdradzić jakiś przykład takiej osoby? Chodzi o właśnie tych byłych sportowców, którzy wracają do, do kraju. Zlatko Zahović, ojciec Luki, legenda słowie-, słoweńskiej piłki. Gdy podpisywałem kontrakt z Mariborem, był dyrektorem sportowym klubu i mogę powiedzieć, że wprowadził mnie do świata profesjonalnej piłki. Pierwszy pokazał mi, co muszę robić jako zawodnik, jak się przygotować mentalnie, co jeść, co pić. Miałem wtedy dwadzieścia dwa lata, a więc nie byłem już najmłodszy, ale na moje szczęście Zahović był w tym klubie i poznałem dzięki niemu piłkarski świat. Także widzicie, dwadzieścia dwa lata, a pomimo tego właśnie dopiero, można powiedzieć, w takim wieku poznał, poznał co, co to znaczy właśnie, jak, jak się przygotować mentalnie, to co często na filmikach tutaj staram się przekazać, czy nie wiem, w treściach, tam gdzie <clears throat> na Facebooku, gdzieś na YouTubie, właśnie co jeść, co pić. No to są, i to w wieku dwudziestu dwóch lat dopiero takie rzeczy poznał. A co by było, jakby poznał wcześniej? Ale wcześniej nie mógł poznać, bo zaraz się dowiecie, ile miał lat, jak w piłkę zaczął grać. To jest ciekawe.
Jesteś dowodem na to, że piłkarz nie musi trenować od dziecka, żeby wejść na reprezentacyjny szczebel. I tu właśnie ta ciekawostka. Późno zacząłem grać w piłkę. Miałem dopiero czternaście lat, gdy zacząłem chodzić na treningi. Po latach jest to dla mnie fenomen. Jako dziecko byłem gruby, bardzo gruby. Gdy miałem dwanaście lat, ważyłem bardzo dużo. Pewnego dnia mieliśmy w szkole badania. Pani doktor powiedziała mi wtedy, jeśli nie schudnę, w pół roku mogę mieć poważne problemy z sercem. Przestraszyłem się. Wtedy zainteresowałeś się sportem? Mój tata wziął mnie w obroty. Zaczyna, zaczynaliśmy codziennie biegać i ćwiczyć. W osiem miesięcy straciłem dwadzieścia kilogramów. Więcej się ruszałem, byłem zdrowszy, a rok później zacząłem grać w piłkę. Gdybym jednak nie miał wtedy wsparcia rodziców, nie byłbym dzisiaj w Górniku i reprezentacji. Zobaczcie, dopiero w wieku, w wieku czternastu lat zaczął trenować piłkę, tak? Tylko teraz też nie odbierzcie sobie tak, a to jak ktoś może będzie oglądał ten filmik w takim wieku, że a to jeszcze mam czas, to sobie zacznę, jak będę miał czternaście lat. Oczywiście im wcześniej, tym lepiej. Ogólnie zainteresować się sportem, ruchem, tak? Nie mówię, że to musi być od razu piłka nożna, choć, choć to by było też fajne, tak, z mojej perspektywy, ale mówię, sport i zobaczcie, że droga, droga tego piłkarza dopiero zaczęła się w wieku czternastu lat. Ja na swoim też przykładzie, ale to było dawno, dawno, też dopiero do klubu dołączyłem, jak byłem w czwartej klasie podstawówki. Tylko do tego momentu to ja trenowałem tyle sam, że kilka godzin dziennie, tak? To były, jak tak sobie nieraz zastanawiam się, policzyłem, to było trzy, cztery, pięć, sześć godzin dziennie. I to ze starszymi, tak? To, co właśnie się czyta w tych książkach o Messim, w tych ich biografiach, też często właśnie Messi grał ze starszymi braćmi, tak? Cały czas i to na ulicy. Także te godziny miałem wyrobione, że poszedłem do klubu, no to ja już tam dużo umiałem, tak? Przede wszystkim no byłem sprawny, tak? No dlatego gdzieś tam mnie przyjęli do tego klubu i to nawet do, na tamte czasy do bardzo dobrego klubu, tam gdzie mieszkałem. Także y, dobrze, żeby właśnie ten sport był i ta droga jest, mówię, różna, tak? czternaście lat i posłuchajcie dalej. Wielu obecnych zawodników chodziło na pierwszy trening w wieku kilku lat. Ty byłeś już nastolatkiem. Gdy zaczynałem grać, to faktycznie zwracano mi na to uwagę, ale trenerzy mi mówili od początku, że mam talent i dobrze gram lewą nogą. I w wieku szesnastu lat trafiłem do młodzieżowej reprezentacji, a potem grałem w starszych kategoriach U dwadzieścia jeden. Yy, Który z momentów w karierze był dla Ciebie najtrudniejszym? Gdy pierwszy raz wyjechałem za granicę do Czech, do Viktorii Pilzno. Byliśmy tam sami, nie grałem, nie byłem zadowolony, a potem co roku zmieniałem klub. klub. Rok spędziłem w Pafos na Cyprze, rok w Osijeku w Chorwacji. Były to trudne trzy lata. Wtedy też urodził się mój syn. Zmiana kraju co roku z małym dzieckiem nie jest łatwą sprawą. <clears throat> Gdy nie grałem albo grałem słabo, czułem dodatkowy stres. Czułem, że muszę robić więcej. To był najgorszy czas, ale z drugiej strony te trzy lata mi pomogły się rozwinąć mentalnie. Ważną rolę ma tutaj moja żona, która jest ze mną od dziesięciu lat. Dobrze zorganizowane życie prywatne pomaga przeżyć te wszystkie wzloty i upadki, które w sporcie nie unikniesz. Teraz czujesz, teraz czuję się silniejszy, a podpisanie kontraktu z Górnikiem było najlepszą decyzją, jaką mogłem podjąć. I dla siebie, i dla rodziny. Wszyscy się tutaj dobrze czujemy, mieszkamy w Kat- jeden z moich synów, który ma siedem lat, także trenuje w Górniku. Także widzicie, taki przykład, przykład Erika Janzy, <clears throat> kiedy był do, z dosyć dużą nadwagą i zaczął trenować dopiero w wieku czternastu lat, po, ale najpierw musiał właśnie schudnąć, tak żeby w ogóle zacząć trenować. Także widzicie, te drogi są różne. Yy, Takie wywiady są kopalnią, kopalnią wiedzy, dlatego też się dzielę z Wami tym, ale też jak sami widzicie jakiś wywiad, czy właśnie jakąś rozmowę, czy jest masa książek, zachęcam, czytajcie, bo można, jak to się mówi, nie ucz się na swoich błędach, ale ucz się na błędach innych. Po co przerabiać te błędy, jak można uczyć się na błędach innych? Także yy, <clears throat> uczymy się właśnie od, od, od lepszych, od tych, którzy już tą drogę przeszli. Dlatego mówię, pewne rzeczy są podobne, ale są też takie historie jak Erik Janza, że dopiero w wieku czternastu lat zaczął chodzić na treningi i jakoś doszedł do poziomu reprezentacyjnego i, i gra też tutaj w polskiej ekstraklasie i to wszystko. Chociaż też, jak mówi, nie było łatwo. Przez trzy lata miał trudne okresy, ale jak to się mówi, problemy nas, co robią, hartują, tak? Yy, które później nam pomagają, szlifują nasz charakter. Dobrze. Chciałbym dzisiaj podziękować, bo już widzę, że dwanaście minut to i tak jest za dużo. Chciałem dzisiaj podziękować za nasze spotkanie. Zachęcam do subskrypcji kanału, do lajka, do komentarza. Jak macie swoje jakieś doświadczenia, napiszcie w komentarzu tutaj pod filmikiem. A tymczasem dzisiaj już kończymy. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.